Powiem krótko. Dzisiaj będziecie może, może mieli szansę na wygranie dowalonej kosy. Umówmy się, że może to będzie kosa nawet za półtora kloca. Dawno takiej kosy nie rozdawałem. Ktoś może dzisiaj zgarnie taką kosę, ale wszystko to będzie zależeć od tej bitwy. Od tej bitwy, którą przygotowałem, jest to naprawdę przepotężniak. Przepotężniak królewski. No i powiem wam, zobaczymy. Jeśli ją zgarnę, jeśli ja tą battle zgarnę, to rozdaję wam kosę za półtora kloca i ktoś po prostu będzie miał dojebaną koskę, a jeśli nie zgarnę, no to umówmy się, że będzie tańszy skinek. Zobaczymy jaki jeszcze. Nie wiem jaki. Nie wiem jaki. Mam nadzieję, że to będzie ta kosa. I mam nadzieję, że tą batelkę zgarnę. Robimy Andera. Andera na trzy osoby. Dawno nie zgarnąłem jakiegoś konkretnego Andera. Jeszcze w ostatnim odcinku okradł mnie Remsuła, a Szerdzik za prawie dwie dyszki niestety okazał się chujowy. Kto oglądał, ten wie, no generalnie ta Golden Era Case nie dała nic na tym szerdzie, wypluła skiny za stówę, to były tragiczne skiny. Mam nadzieję, że tym razem wypluje, oczywiście nie dla mnie, bo będzie to underdog, no i zobaczymy, co z tego będzie, ale zanim rozpocznę tą batelkę, ja już ją wystartuję na trzy osoby underek, za dwie dyszki ponad. No to chcę wam pokazać osoby, które już otrzymały skiny za ostatnie odcinki. Sami zobaczcie wysłane skiny dla nich, oczywiście gratuluję. No i co, no... Gratuluję. Myślę, że tyle. Takie krótkie podsumowanko, skiny zajebiste. Dzisiaj może być jeden z potężniejszych skinów na rozdanie. Wszystko będzie zależeć od tej battle, więc zobaczmy, jak ta batelka pójdzie i myślę, że dzisiaj zmienimy taktykę, bo ostatnio taktyka z botami Rosso, Emily i Samu nie działała, więc myślę, że dzisiaj możemy wrzucić Alexa oraz a Michaela. Ty, w sumie mają te same procenty, to niech będzie Michael. Wysyłamy tutaj na starcie od razu faka. No i zobaczmy, jaki pierwszy drop. Trafiam emeczkę Fate. No, początek nie jest zbyt obiecujący. Breakout jeszcze nic nie wypluł. No daj jedną. Jest. Obojętnie. Motylek Blue Steel, nie ma tragedii. Alex nam odpada. Alex jeszcze trafił sobie A W P Asiimov Field Tested w StatTraku i teraz kosa dla Michaela. Nie ma kosy dla Michaela, no Michael musi nam niestety jeszcze odpaść. Zobaczmy Danger Case'a na buście. Najlepsze co tutaj jest to U S P i T E G, dobra, a na Jesterku mogło dać karambita na prawo, ale jest emeczka i Minute Danger. Water, ej, Water Case na buście w ogóle zajebiście dał, bo dał A W P Digla. Zobaczmy na Jesterku dla Michaela. Nie ma nic dla Michaela, trafiam Wulkana. No G dwa Case'ik, G dwa Case'ik chyba nas nie podratuje, ile ten Fire Serpent, chociaż trochę, no i Michael jakby trafił, to by wyszedł na... Wyszedłbym ja na prowadzenie, no ale Fire Serpent mu przeleciał, ma glovesy Fundationy, Field Tested, ej, wychodzimy na prowadzenie dzięki tym glovesom. I powiem wam, że no na razie dobrze się układa, ale Michael jeszcze by musiał coś fajnego trafić.
Oj, Liquid Holo. No, tracimy prowadzenie przez tą naklejkę. Hydra. Hydra nie daje zupełnie nic. No i zobaczmy, mamy cztery skrzynie do końca, Pinata na buście. No, Pinata na buście nie zaskoczyła. Zobaczmy na Jesterze. Mam nadzieję, że Michael tutaj coś przytuli. Trafiam A W P cmyk. Fabrycznie nową jeszcze. Gold Era. No nie, no musiałaby tu jebnąć Dragon Lorka albo Karambit Lore. Nie ma. No niestety. Stuwa. Under za stówę zgarnia kurwa Michael. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty. Mamy szóstkę. Mamy szóstkę i ja myślę, że warto by było jeszcze wykorzystać te procentówy. No jak już są, to zobaczmy, bo one zaraz znikną. Już normalnie ich otworzyć nie można. Ja myślę, że damy coś takiego e, i czymś jeszcze bym tutaj dowalił, może tą pinatą i jeszcze jedną skrzynią cztery procent slotter. Zobaczmy takiego undera na cztery osoby. No może to się jakoś konkretnie ułoży. Może zgarnę taką Dragon Lorkę. Wydaje mi się, ale że będzie ciężko. Szkoda tej pierwszej batelki. No prawie stuwa była. Zaczęliśmy niestety okropnie emeczką Fate, ale, ale tam nawet standardzik by nie pomógł, a tutaj już też zaczynamy naprawdę tragicznie i wątpię, że tą battle zgarniemy. No, daj, dwie M dziewięć. Dwie M dziewięć środek. Ani jednej. Może, może trzy Dragon Lorki. Ja pitole. Chociaż nie, no Huntsmana bym trafił, jakby ta A W P wleciała, więc to też by nie było dla mnie. trzy procent? Okej, też nic nie ma, no i zobaczmy, no czy Pinata zaskoczy? Musiałaby dać trzy dobre przedmioty na prawo. A nie da kuźwa ani jednego. No i ten underek też jest niestety, ale tragiczny. Okej, odpuszczam. Odpuszczam i ja mam jeszcze Talona i Motylka. Ja myślę, że Talona zostawiam, bo jest bardziej rare. Przypominam o rozdaniu, bo mamy naprawdę dojebane przedmioty, a właściwie ja rozdaję wam dla osób oczywiście, które grają na moim kodzie vaxes. Dziękuję wszystkim za użycie mojego kodu. E, no i macie naprawdę dowalone skinki. Glock za pięć dych, Classic za piętnaście, M dziewięć za dwie dychy, Karambit za ósmę, Survival za dychę, Classic za ósmę, Kałach za ósmę, za dychę Emeczka Printstream, Ursus za osiem Ziko, no i za trzy dyszki macie Sport Glovesy Vice'y. No generalnie dojebane rozdanie oczywiście tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać i ja nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić najlepsze przedmioty. Zresztą, jak sam przed chwilą widziałeś, dwie battle przegrane. Pamiętaj też, że te przedmioty zgarniasz jako prezent razem z wpłatą, nie jest to losowanie. A żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. Eee, ja powiem tak, otworzymy sobie tego Birthday Cake'a. Mamy Maka dziesięć Neon Rider, no nie da rady trafić najlepszych przedmiotów. Pamiętajcie, Steampunk jeden.
A W P Atheris. Mamy A W P Atheris. E, a ja bym może spróbował jakiejś innej skrzyni. Zobaczmy Eleganta na Jesterze. Ok, mamy Digla Konspirację i zobaczmy jeszcze Sunken Case'a na Jesterze. Jednego. Mamy M dwieście czterdzieści dziewięć, jest to szósty najgorszy możliwy przedmiot do trafienia. Eee, te cztery skiny kosztowały mnie parę kloca, więc pamiętajcie, no nie zawsze. Nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Ja myślę, że my teraz sobie zrobimy sharda. I ten shard będzie taki. Trzy breakouty, trzy Dreams and Nightmare, trzy Feniksy, trzy skrzynie Hydry, damy dwie pinaty, damy raz, dwa, raz, dwa. Zobaczmy, co będzie z tego sharda. No powiem wam, że to jest... Aj, powiem wam, że to jest podział rozpaczy. Shard rozpaczy. Zobaczmy, co z tego będzie. Liczymy od razu tutaj na naprawdę konkretnego motyla. Ale zaczynamy dwoma P dziewięćdziesiąt Asiimov. Ostatnio jak wpadły dwa motylki, to niestety był to Blue Steel i Śniedź. No zobaczmy, czy jakikolwiek wpadnie z trzech breakoutów, bo na razie się nie zapowiada. Zobaczmy chociaż jeden. No ani jeden. Ani jeden, bo nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Trzy Dreams and Nightmary. Niedawno jak był podział, był motylek Emerald. No teraz mamy Emeralda, ale Shadowy. Szkoda, że to nie motylek, ej, bo ten podział byłby naprawdę konkretny, ale niestety, no jeszcze mamy szansę. No ale niestety motylka Emeralda nie będzie. No może fe, chociaż z Feniksa Karambit Fade chyba i Karambit Crimson Web to będzie najlepszy drop. No ale zaczynamy tutaj Redline'em i no zaczynamy tą battle. A powiem wam, że średnio. Jak na razie osiem skrzynek i nic konkretnego. Redline Minimal Wear StatTrak, Minimal Wear bez StatTraka i teraz Hydra Hatchmaze. No proszę cię. Ostatnio wyplułaś Bloodhoundy. Mamy Galila. I ostatnia Hydra na Jesterze. Nie ma kurwa nic. Tu by musiały dwie Dragon Lorki dupnąć, tyle powiem. Mamy dwie skrzynie dwa i dwie skrzynie trzy procent. Najgorsza z możliwych Battle Scarred, ale jeszcze mamy dwie skrzynie trzy procent. No była, u, była, była u Isamu. Jeszcze jedna. No i była u, u bota Emily. Okej. Eee, mogło być lepiej. Mogło być lepiej. A zobaczmy takiego, takiego Undera. Na dwie osoby, ale. Robimy na dwie osoby. trzy i dwa procent. Na dwie osoby Underek może uda się zgarnąć taką piękną Dragon Lorkę, najlepiej Minimal Wear albo fabrycznie nową.
No i dwa procent. Proszę. Nie ma. Nawet nie było blisko, wam powiem. Nawet nie było blisko. A ja myślę, że może zaatakujmy standardzikiem i to będzie ale standard na cztery osoby. Zaczynamy z Steampunkiem, Dreams and Nightmarem, damy sobie skrzynię z kałachami, damy Breakouta razy dwa, damy Hydrę razy dwa. Ja tutaj wiecie co jeszcze wrzucę? trzy procent Dragon Lore i ja myślę, że damy sobie jeszcze takiego Beast Case'a na trzy osoby. Standard na trzy osoby. Ja nie będę ukrywał, ja tutaj liczę na Pandory fabrycznie nowe, ewentualnie Hedgemaze fabrycznie nowe, no ale zobaczymy, jak ta batla się potoczy, standardzik. No Emeczka Night przeleciała u mnie. Dwa okienka wyżej i by ładnie było, ale może Dreams and Nightmare? No nie zaskoczy. Co ze skrzynki z kałaszkami? No, układa się tutaj na razie Underek. Może z Breakouta, jakby taki motylek Fate chociaż wleciał. O kuźwa. Nie, Urban Mask, no i dobra. Dawaj glovesy. Mac, A K i Tek. I druga Hydra. Zaskocz. Ja pierdzielę, mamy kałacha. No z Hydry nie wypadają rękawice. No i Beast Case na Jesterku. Wal Dragon Lorą. Nie ma Dragon Lorki. Nie była nawet blisko. Mamy standardzika, który kosztował dwunastaka. A najlepsze to motylek Urban Mask. I powiem wam, że został mi talon. Ja mam jeszcze punkty. Mam trzysta sześćdziesiąt trzy tysiące punktów. Więc mogę sobie kupić takie dwa Gut Knife'y. Ok, mam Gut Knife'y. Wymieniamy jeszcze punkty, bo mam czterysta tysięcy. czterysta tysięcy punktów, mamy glovesy. I tak myślę. Myślę, czy czegoś jeszcze nie kliknąć. Ja myślę, że klikniemy Steampunka na farta. Zobaczmy, czy wpadnie Emeczka Night. Mamy A W P Chrome Cannon. Nie jest to Emeczka Night niestety, ale wpadła A W P. E, zobaczmy jeszcze coś takiego. Underek na cztery osoby. Skrzynia dwa procent Dragon Lore. Imagine scenariusz to dwie A W P Dragon Lore. I to najlepiej właśnie te za siedem dyszek. Wtedy się po prostu podzielę. I każdy dostanie po Dragon Lorce. No ale zobaczmy, czy cokolwiek tutaj wleci. Tak, Huntsman dla mnie. Okej. E, powiem wam, że wyszła lipa straszna. Sprzedaję tego talona. E, klikam pinatę, jedną. Jedną, jedyną na Jesterze. Zobaczmy, czy cokolwiek tutaj wleci. Mamy Galila Rainbow Spoon. Fabrycznie nowego. A zobaczmy jeszcze na buście. Pierwsze trzy mamy tego samego Galila, co trafiłem na Jesterze. Mamy emeczkę gracz w StatTraku. Mamy Digla Ocean Drive. Mamy dwa razy Maka M P pięć. Mamy Galila Rainbow Spoona. Mamy znowu tą emeczkę, ale tym razem w ogóle fabrycznie nową bez StatTraka, więc to jest nawet konkretny drop. Ale dwie kolejne Nie dały nic. Trzeci hit też nic. Czwarty też nic. Ej, zobaczcie to, wypadła zajebista M K i już w sumie nie hituje nic fajnego. Dopiero teraz wpadła emeczka Minimal Wear. Ja myślę, że sobie ją odpuszczę. E, zobaczmy jeszcze tą skrzynię Birthday Cake. Ja myślę, że na buście otworzymy ją dwanaście razy. dziewięć i ostatnie trzy. No nic fajnego nie wpadło, a zobaczmy po prostu taką jedną na Jesterze. No, czy to będzie Gloczek w StatTraku? Minimal Wear. Ej, w sumie dawno wam nie rozdawałem pistola, niech to będzie Gloczek Neo-Noir Minimal Wear. Za dwieście pięćdziesiąt ziko myślę, że spoko. Takiego Glocka macie dzisiaj do zgarnięcia. Żeby wygrać Glocka, musisz zostawić łapę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki to będzie sześćdziesiąt siedem groszy. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale i że to sprawdzam. A dzisiaj w komentarzu musisz napisać, jakiego masz skina do Glocka. E, a ja kończę ostatecznym, ostatecznym hitem. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dwa steampunki. Dałbym dwa procent i szczerze dałbym tą skrzynię. Dobra, e, zostawiam czwórę. Zostawiam czwórę, zobaczymy. Może będzie od czwóry, od czwóry do stówy, ale no zobaczmy. Ja mam nadzieję, że ta Golden Era teraz przypierdzieli, bo ona prócz Gold Arabeski to nic konkretnego mi jeszcze nie dała, a wręcz przeciwnie, tam wypadają skiny za stówę, a na Jesterze ta skrzynia kosztuje ponad osiem kloca. Więc mam nadzieję, że tutaj w tym Underze ona naprawdę hitnie dobrze, ale zobaczmy, na razie no nie układa się to zbyt dobrze, bo na razie mam najwięcej. Trafiłem jakiegoś powalonego skauta. Jeszcze karambita, śnieć, kuźwa z Feniks. No brakowało jeszcze, żebym trafił jakiegoś motylka, nie? Okej. Hydra. Hydra jak zwykle bez w ogóle niczego. Dwie emeczki Night na prawo, zapraszam. No jest Kałach i Falcon, ale dalej nam to w ogóle no nic nie robi. No i trafiam jeszcze Fuel Injectora. Na razie mam najwięcej. No, dwa dobre dropy na prawo. Nie, ta skrzynia jest przyjebana. Powiem tyle, no. Ta skrzynia jest po prostu jakaś jebnięta. Ona wypluwa te skiny tu z dołu. A na Jesterze mamy wyrównane szanse, które no nie zmieniły, nie zmieniły nic w tym wypadku. Ja myślę, że jeszcze chciałbym zaatakować tutaj jednego breakoucika, tak na farta. M P siedem Urban Hazard jest to e, drugi. Drugi najgorszy możliwy przedmiot do trafienia. Otwieram jeszcze hydrę i to jest ostatnia skrzynia, jaką otwieram. To by było na tyle. Pamiętajcie, że ciężko trafić najlepsze przedmioty. Na razie.